Zasady aktywacji w M L M myślnik system kropka P L. System składa się póki co z dwóch poziomów. Poziom A, który jest przydzielany każdemu użytkownikowi od razu po rejestracji. Jest tutaj ograniczony dostęp do tego, co na stronie głównej, do tych wszystkich opisów, do podstawowego szkolenia, jak również jest dostęp do części szkoleń w zakładce szkolenia i strategie. I jest dostęp tutaj do menu z prawej strony do programów, które wewnątrz systemu promujemy, czyli do tych zakładek z, pro, z programami. Natomiast dostęp B to już jest dostęp dla, dla osób po aktywacji i jest pe-, wtedy jest pełny dostęp do wszystkich szkoleń, do wszystkich narzędzi dostępnych w systemie. Jest jeszcze jeden poziom dostępu, który umożliwia dodanie linków partnerskich do tych programów, które są tutaj promowane z prawej strony. Zaraz to wyjaśnię. System ma w swojej koncepcji ułatwić nam zarabianie pieniędzy, tak? Na programach rekomendacyjnych głównie. Powstał w tym celu, abyśmy mogli zarabiać więcej, szybciej, pracować mniej. System jest darmowy, więc na jego sprzedaży no niestety nie zarobimy. Nie chciałem tutaj wprowadzać żadnych opłat za dostęp do tego systemu, bo chcę, żeby był, to był system dla każdego. Nie chcę, poza tym nie chcę zarabiać typowo na tym systemie, nie o to mi chodziło. Chodzi mi o to, żebyśmy zarabiali na programach rekomendacyjnych. Dlatego zdecydowałem się, że tutaj nie komplikować tego systemu jeszcze dodatkowo, bo to też wiadomo, no, dodatkowo komplikuje, trzeba to wszystko przygotować, żeby to było płatne. Nie chcę tego robić. Natomiast chcę, żebyśmy mogli zarabiać bez problemu, łatwo, szybko na programach rekomendacyjnych, które wewnątrz tego systemu będziemy promować i chcę, aby ten system był dostępny dla każdego. Ma to działać na tej zasadzie, że gdy komuś ten progr-, ten system zarekomendujesz i ten ktoś skorzysta z programów, które tutaj promujemy, to ty zarobisz pieniądze. Tak? Tak samo później twoi partnerzy na tej samej zasadzie później też rekomendując to będą zarabiać pieniądze. O to w tym chodzi, tak? Żeby to rekomendować, po to, żeby zarabiać pieniądze, żeby ułatwiać też, bo cały system ma oczywiście ułatwiać, jeśli zapoznajesz się z innymi materiałami, ma ułatwiać, ma dawać szkolenia, ma dawać narzędzia, ma zapewniać stabilność, czyli zachowanie struktur, ma dawać atuty w twoje ręce, jeżeli jesteś początkujący, żeby ludzie chcieli z tobą współpracować, bo ty im dajesz narzędzia, ty im dajesz system, ty im dajesz szkolenia, tak jakby to były twoje własne, twojego autorstwa rzeczy. To ma dawać system. I teraz ten system musi, żeby to, żeby to wszystko działało, żeby to wszystko miało ręce i nogi, żebyśmy zarabiali pieniądze, musi wymuszać pewnego rodzaju aktywność w programach, które tutaj w tym systemie rekomendujemy.
I tak, aby uzyskać pełny dostęp do systemu, to znaczy mieć uprawnienia z poziomu B, dostęp do szkoleń, narzędzi, mieć możliwość dodawania własnych linków partnerskich we wszystkich programach, które promujemy wewnątrz systemu, czyli to w tym miejscu, tak, możliwość dodawania swojego linku partnerskiego. Yy, musisz, przecież musisz, nic nie musisz, ale aby to mieć, należy aktywować się w revshare'ach, teraz mowa o revshare'ach, które tutaj wewnątrz systemu będą, są dodane lub będą dodane, za kwotę minimum pięćset dolarów i to wystarczy jednorazowo, tak? Na, na początku. Za kwotę minimum pięćset dolarów jednorazowo. I to nie ma być wartość adpaków zakupionych z reinwestycji, to pięćset dolarów. Czyli nie tak, że kupujesz za dwieście dolarów, a później dokupujesz aż do pięciuset dolarów. Nie. To ma być kwota, jaką wpłacimy do programu, za którą zakupimy adpaki. Ta kwota aktywuje wszystko. Wszystkie szkolenia, wszystkie narzędzia i możliwość dodania linków do wszystkich programów, które będą wewnątrz systemu dostępne. Możesz się aktywować w jednym programie, jeśli zdarzy się, że w innych już jesteś zarejestrowany, tak, czy z jakiegoś powodu nie chcesz się w nich aktywować, to wystarczy, że aktywujesz się za tę kwotę pięćset dolarów w jednym programie. Natomiast jeśli chcesz, możesz też aktywować, czy rozbić te pięćset dolarów na dwa albo trzy albo cztery różne promowane w systemie programy. Ważne jest, żeby łącznie było minimum pięćset dolarów, żeby ta kwota była minimum pięćset dolarów. To nie jest duża kwota. Ja bym powiedział, że to jest nawet mała kwota, biorąc pod uwagę, że sam traktuję ten temat jako biznes. To jak na biznes jest to bardzo mała kwota. No pięćset dolarów, co to jest? dwa tysiące złotych za, za, za własny biznes? Grosze. I zwróć też uwagę, że to pięćset dolarów tak naprawdę daje jednorazową prowizję około czterdzieści pięćdziesiąt dolarów, bo przeważnie tak w revshare'ach jest to osiemdziesiąt procent, tak? I później daje jakieś cztery pięć dolarów co pięć dni, więc też nie jest to wcale wiele, a tak jak powiedzieliśmy wcześniej, chodzi o to, żeby tutaj zarabiać pieniądze. Tobie też o to chodzi, prawda? Więc też będziesz chciał takich prowizji mieć później jak najwięcej, jak będą się rejestrować z twojego polecenia, z twojej rekomendacji osoby, to też będziesz chciał, żeby no wykonuje, będziesz wykonywał jakąś pracę, będziesz chciał, żeby ta praca przynosiła ci pieniądze. Pieniądze dadzą ci później możliwości, dadzą ci czas, dadzą ci, wiesz, wakacje, no co, dadzą ci możliwość robienia zakupów, jakich chcesz. No, to, to po co robisz, po co robisz biznes, to po co zarabiasz pieniądze.
Więc kiedy zrobisz aktywację, te pięćset dolarów, i to jest teraz procedura postępowania, jak, jak zrobisz aktywację pięćset dolarów, wysyłasz do swojego upline'a informację z potwierdzeniem zakupu, czy tej wpłaty do programu. On wysyła te informacje do mnie, informację również twój, twój login, tak, do, do M L M system kropka P L, żebym wiedział, kogo to dotyczy. I wysyła również te potwierdzenia. I ja odblokowuję Ci wtedy pełny dostęp zarówno do szkoleń, do narzędzi, jak i oczywiście możliwość dodawania własnych linków partnerskich właśnie tutaj w tym, w tym miejscu, w tym polu, we wszystkich promowanych w systemie programach. Ty sobie to uzupełniasz i jak uzupełnisz, możesz w pełni korzystać z możliwości systemu. Każdej osobie, wtedy, wtedy każdej osobie zaproszonej przez Ciebie do tego do systemu wyświetlą się Twoje linki partnerskie do programów promowanych wewnątrz systemu i jak ta osoba się zarejestruje w którymś programie, to Ty zgarniasz prowizję. Co jeśli nie masz pięćset dolarów? Jeśli nie masz pięćset dolarów, możesz się aktywować za mniejszą kwotę w wybranym jednym jakimś na przykład programie, który tutaj w menu gdzieś będzie dostępny. Wybierasz sobie jeden program, aktywujesz się w tym programie i to Ci daje też pełny dostęp do szkoleń, pełny dostęp do narzędzi, czyli te uprawnienia z poziomu B, ale możliwość dodania linku partnerskiego będziesz miał tylko w tym jednym programie, w którym się aktywowałeś. Jeśli będziesz chciał sobie uruchomić możliwość aktyw-, dodawania linków w pozostałych programach, będziesz musiał no, w jakimś programie, czy, to, czy w tym samym, czy w innych, po prostu jeszcze trzysta dolarów przeznaczyć na zakup adpacków. I tak jak powiedziałem, to muszą być pieniądze nie z reinwestycji, tylko pieniądze wpłacone z zewnątrz do programu. Jakie to ma konsekwencje? To, że masz aktywowany, masz, że link partnerski dodajesz tylko do jednego programu, ma to takie konsekwencje, że osoby zaproszone do M L M system kropka P L, zaproszone przez Ciebie, zobaczą Twój link partnerski. O właśnie, słyszysz, jak moja córka płacze prawdopodobnie. Uroki pracy w domu. <laughs> Więc osoby zaproszone do M L M system kropka P L z Twojego linku partnerskiego zobaczą Twój link partnerski do programu tylko w programie, w którym jesteś aktywny. W pozostałych programach, jeśli zechcą się aktywować, to zarejestrują się niestety u kogoś innego i domyślnie y, zobaczą po prostu inny link, tak, innej osoby. Domyślnie będzie to prawdopodobnie na początku mój link. Mój z tego względu, że Ja stworzyłem ten system, ten system jest darmowy, wiązała się z tym inwestycja pieniężna, czasowa, utrzymanie systemu kosztuje, więc na początek na pewno będzie to mój link. Natomiast ja nie liczę tutaj na to, że z tego tytułu będą wpadały mi jakieś pieniądze. Raczej liczę na to, że każdy aktywuje się za pięćset dolarów, bo uważam, że nie jest to wygórowana kwota, jeśli mówimy o biznesie. Ja, ja po prostu ja nie chcę się bawić w jakieś drobne kwoty. Jeżeli ktoś mi mówi, że nie ma no, no dwóch tysięcy złotych na, na swój rozwój, na swój biznes, na siebie. Jeżeli ktoś mi mówi, że nie potrafi zorganizować dwóch tysięcy złotych, jest dorosłym człowiekiem i go nie stać na to, no to przykro mi, ale albo nie czas, nie miejsce dla ciebie, albo nie wiem. No ja po prostu nie chcę, dla mnie jest to strata czasu, nie chcę się bawić w, w wychowywanie kogoś, w pomaganie w sensie komuś, kto jest dorosły i nie ma dwóch tysięcy złotych na start, bo uważam, że to jest niewłaściwe. Po prostu nie chcę nikogo oceniać, nie chcę nikogo obrazić, ale po prostu tak myślę. Uważam, że dwa tysiące złotych każdy człowiek w dzisiejszych czasach jest w stanie zorganizować, jeżeli chce rzeczywiście coś w swoim życiu zmienić. Tyle, takie jest moje zdanie. Okej, to dotyczyło programów revshare. Co w przypadku innych programów, na przykład w, w przypadku autorespondera, który też tutaj jest wykorzystywany do budowy twojej, no możesz wykorzystać do budowy twojej własnej listy mailingowej. Lub może dodam tutaj też jakiś program M L M, który uważam, że to też może być dobrym pomysłem. Nie ma tutaj na razie żadnego programu, ale kto wie, może kiedyś, może kiedyś zostanie dodany. I co wtedy z aktywacją? Wtedy po prostu trzeba będzie dokonać, czy trzeba w przypadku autorespondera dokonać takiej opłaty, jaka jest w danym wypadku wymagana. I autoresponder tutaj kosztuje, to nie jest mój autoresponder, ja po prostu wybrałem jeden, który tutaj podłączyłem. Kosztuje dziesięć dolarów miesięcznie, tyle musisz opłacić, aby mieć, aby on działał dla ciebie, tak abyś ty mógł się do niego zalogować. To nie są pieniądze dla mnie. Po prostu on tyle kosztuje i jeżeli chcesz tutaj korzystać z tego systemu, z tej możliwości budowania listy mailingowej, to musisz za to zapłacić dziesięć dolarów miesięcznie za autoresponder. Wtedy masz aktywację autorespondera, możesz dodać swoje linki, tak? Możesz właśnie budować listę przy wykorzystaniu tego systemu, możesz też mieć prowizję za to, że później osoby w systemie zarekomendowane przez Ciebie zarejestrują się też do autorespondera, to też tam jakieś drobne prowizje z tego są. To są groszowe sprawy, no ale może, może z czasem się zbuduje trochę większa kwota. Ja od kilku lat korzystam z tego autorespondera, cały czas mi wpływają prowizje z tego tytułu.
Nic, nic z tym nie robiłem, jak do tej pory w ogóle tego nie promuję od, od, już od kilku ładnych lat, natomiast cały czas otrzymuję prowizję, więc, więc opłaca się tutaj zbudować, zbudować też sobie strukturę w tym programie, bo jest to program bardzo niskokosztowy, dostajesz narzędzie, które faktycznie wykorzystujesz, które działa i z którego ludzie też mają, będą w założeniu mieli korzystać, więc no, warto, warto też dodatkowo sobie do tego może też przyłożyć jakoś, no, dodatkowe pieniądze, tak? Zawsze coś. I tak samo pewnie będzie w przypadku programu M L M. Jeżeli zostanie dodany, to po prostu będzie wymagało no, dokonania jakiejś tam opłaty takiej, jakiej w tym M L M-ie będzie trzeba dokonać. I ta aktywacja daje Ci, przynajmniej w autoresponderze, dostęp, nie aktywuje Ci dostępu do szkoły, nie aktywuje Ci dostępu do narzędzi, daje Ci dostęp tylko do tego autorespondera, tak, i do dodania swoich linków. Jest to dodatkowe narzędzie, z którego możesz korzystać, z którego warto korzystać. Natomiast, żeby aktywować pełny dostęp, trzeba się aktywować w tych programach głównych zarobkowych.